Do Parku Sieleckiego powrócił czas na piknik. 25 czerwca tuż obok Ogrodu Jordanowskiego zainaugurowano cykliczne śniadanie na trawie, podczas którego przygotowano atrakcje dla najmłodszych, a także ofertę gastronomiczną.
Co tydzień w niedzielę od godziny 9:30 do 14:30 czekają na mieszkańców namioty, w których można znaleźć coś ciekawego do jedzenia i do zabawy. 2 lata temu w Sosnowcu już były właśnie pikniki, śniadania na trawie. W zeszłym roku miało to trochę inną formułę, jednak mieszkańcy chcieli, żeby powrócić do tej inicjatywy sprzed 2 lat i stąd właśnie w tym roku z powrotem właśnie mamy pikniki, śniadania na trawie w Parku Sieleckim. Cieszą się te pikniki dużym zainteresowaniem, tak jak widzimy, jest bardzo dużo mieszkańców. No i jest oczywiście też co zjeść, czegoś się napić, pogoda super, więc serdecznie zapraszamy.
Kawę można wypić, poczytać książkę, także myślę, że jest w porządku.
Rewelacja. Bardzo fajnie.
Jesteśmy zadowoleni. Bardzo nam się podobają atrakcje dla dzieci. Dzieci są zadowolone.
Ja też chcę coś
Także super.
Więcej takich atrakcji w mieście się pojawiało, zwłaszcza w takich okresach wakacyjnych, letnich. To jest naprawdę, jeśli ktoś nie wyjeżdża, to ma możliwość spędzenia bardzo fajnie, aktywnie, na łonie natury, fajnie czas.
Najbardziej mi się to podoba, że byłem w tych piłkach, no i tak się bujałem. Jeszcze zrobiliśmy noso piknik.
Super, bardzo jestem zadowolona. Mogło być więcej tych, nie wiem, jakichś kurtoszy, takie rzeczy, ale generalnie fajnie, fajnie.
Jest świetna atmosfera <laughs> i można się zrelaksować.
Pikniki śniadaniowe w Parku Sieleckim będą się odbywać w każdą niedzielę do 3 września.